Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym filmie omówimy sobie Grand Prix Miami. W taki sposób prezentuje się klasyfikacja ogólna pierwszego treningu i przechodzimy do omówienia. Nyck de Vries obrócił się o sto osiemdziesiąt stopni w zakręcie dwunastym, co spowodowało chwilową żółtą flagę. Alex Albon driftował w zakręcie piętnastym, a Pierre Gasly wyjechał poza tor.
Lost the rear and high speed.
Is the car okay?
Yeah, it's all good. I just, yeah, completely lost it. Very strange.
Sergio Perez miał problem z dohamowaniem, przez co również odwiedził pobocze. Pod koniec sesji pojawił się dość irytujący kierowców korek. Mogliśmy usłyszeć komunikat od George'a Russella
Oh my word. Oh. I'm trying to get out of the way of everyone.
oraz bardziej wulgarny od Yukiego Tsunody.
What the f is doing, honestly? This idiot.
I don't know, Yuki. I have no idea.
Kevin Magnussen przyblokował sobie lewą przednią oponę w zakręcie dwunastym, natomiast jego kolega z zespołu Nico Hülkenberg stracił przyczepność i uderzył w barierki w zakręcie trzecim, przez co pojawiła się czerwona flaga. Skoro już jesteśmy przy Haasie, to zatrzymajmy się na chwilę i zwróćmy uwagę na design kombinezonu, bo naprawdę świetnie przemyśleli tę sprawę. Oczywiście trzeba też zwrócić uwagę na innych kierowców i tutaj chciałabym przytoczyć przykład Norrisa i Albona, którzy poszli w design piłek, Lando piłki plażowej, a Alex piłeczki do golfa, co naprawdę wspaniale się prezentowało. W taki sposób prezentuje się klasyfikacja ogólna drugiego treningu i lecimy do omówienia. Charles Leclerc wypada w barierki w zakręcie siódmym. Pewnie trenował już na kwalifikacje. Ale taki przypadek już znamy. Nelson Piquet, mówi wam to coś może? Napiszcie w komentarzu, jeśli wiecie, o co chodzi.
Looked to have paid off when Piquet crashed heavily and brought out the safety car.
Przez ten incydent na torze pojawiła się czerwona flaga. Kevin Magnussen miał tyle szczęścia, że chyba wykorzystał cały pakiet na kolejne trzy miesiące. Kierowca stracił przyczepność oraz kontrolę nad samochodem i zaczął bezwładnie lecieć przez szykany czternaście piętnaście. Mogło się to skończyć na ogromnej stłuczce, jednak jedyne, co wyniósł z tego wypadku, to drobne otarcie samochodu. Sergio Perez otrzymał ostrzeżenie przy wjeździe do pitlane za przekroczenie, tutaj macie zaznaczone, takiej linii. Gdyby taka sytuacja miała miejsce podczas wyścigu, zapewne otrzymałby pięć sekund kary, chociaż dla mnie to jest totalna błahostka, bo na, to, na, na przekroczenie tej linii totalnie nic potem nie wpływa. W pewnym momencie Fernando Alonso natrafił na blokującego go Alpine. Samochód jego byłej drużyny, ale umówmy się, no nie czuł się tam zbyt dobrze traktowany. Komentarz Hiszpana wygrywa wszystko.
That's a joke.
Alpines they fight in the, the free practice.
You were on a flying lap, the knock-on didn't get out of the way.
Yeah, copy. But the free practice is that moment, so it's good.
Come.
George Russell wyjechał poza tor w zakręcie jedenastym.
Klasyfikacja ogólna trzeciego treningu prezentuje się następująco i ruszamy do omówienia. Nico Hülkenberg ledwo uchronił się od wjazdu barierki w zakręcie ósmym. Mogę się założyć, że towarzyszyły mu wspomnienia z poprzedniego dnia. Lando Norris spotkał się z podobną sytuacją w zakręcie czwartym i muszę przyznać, wyglądało to dosyć przerażająco. Oscar Piastri prawie zderzył się w pitlane z Sergio Perezem. Kolejny kierowca wyjechał poza tor i był to Alex Albon w zakręcie siedemnastym, który stwierdził, że trzeba zmienić ustawienia samochodu.
Guys, you gotta remind me to reset switches. I did the whole lap in beaming one.
Lewis Hamilton prawie zderzył się z jednym z Haasów. Aby zapobiec dużym uszkodzeniom, kierowca wolał iść po ścianie, niż uderzyć w tył poprzedzającego samochodu. Carlos Sainz przycisnął Zhou Guanyu do ściany, co wywołało słuszną frustrację Chińczyka.
Man, the Ferrari just squeezed me into the wall, man. Guys, what the f is he doing? Stay calm, Joe.
Nico Hülkenberg prawie zderzył się z Alfą Tauri przy wyjeździe z pitlane.
Whoa, that was unsafe release.
We're okay.
Yeah, we're okay. Almost got taken up by an Alfa though.
A w Q jeden pożegnaliśmy się z Loganem Sargeantem, Oscarem Piastrim, Lancem Strollem, Yukim Tsunodą oraz Lando Norrisem. Tak jak wcześniej za późno wypuszczali Alfę Tauri przed Hülkenbergiem, to teraz za późno wypuścili Hülkenberga, przez co prawie doszło do kontaktu z Fernando Alonso. Do Q trzy nie dostali się Nick de Vries, Zhou Guanyu, Lewis Hamilton, Nico Hülkenberg oraz Alex Albon. Max Verstappen popełnił drobne błędy podczas swojego okrążenia pomiarowego, przez co z niego zrezygnował, co dało szansę Sergio Perezowi na wykręcenie najszybszego czasu. Pod koniec sesji Holender wyjechał, aby wykonać mistrzowskie okrążenie, jednak plany popsuł mu kto inny jak, uwaga, uwaga, Charles Leclerc, który wypadł z toru w zakręcie siódmym i uderzył w barierki.
Ale urwał! Ale to było dobre!
Co za tym idzie, pojawiła się czerwona flaga, a sesja została zakończona wcześniej. W taki sposób prezentują się pola startowe na niedzielny wyścig. Valtteri Bottas, Max Verstappen, Esteban Ocon, Charles Leclerc, George Russell, Pierre Gasly, Kevin Magnussen, Carlos Sainz, Fernando Alonso, a pole position należy do Sergio Pereza. Tuż przy starcie Nick de Vries uderzył w tył samochodu Lando Norrisa. Niby stewardci mieli się tym zająć, ale do dzisiaj nie znamy żadnego wyroku. Carlos Sainz otrzymał pięć sekund kary za przekroczenie prędkości w pitlane. Przez pół wyścigu Charles Leclerc nie mógł sobie poradzić z Kevinem Magnussenem, który trzymał się swojej pozycji i ani mu się śniło jej oddawać. I tutaj ogromne gratulacje dla Kevina za tą wytrwałość przez tak długi czas, szczególnie jak na ogonie siedzi ci Ferrari. Głównie to cały wyścig opierał się na wyprzedzaniu Verstappena i jego drodze na podium. Chociaż trzeba też zwrócić uwagę na Lance'a Strolla, Mercedesa czy Alpine, którzy wyjątkowo dobrze przejechali ten wyścig.
patrząc na to, jakie mieli pozycje startowe. Szkoda mi też trochę K-Maga, który startował czwarty, a kończył dziesiąty. Warto też poruszyć kwestię tego, że Max Verstappen na oponach, na hardach, które trzymały już czterdzieści sześć okrążeń, kręcił lepsze czasy niż Sergio Perez na dosyć nowych mediumach. Nie wiem, czy to była właśnie kwestia jakiegoś dziwnego mon- montażu u niego w samochodzie, czy właśnie akurat nawierzchnia toru w Miami jest bardziej przystosowana do opon twardych, bardziej wytrwałych, ale wolniejszych. Ale naprawdę wyglądało to dosyć interesująco, w jaki sposób Verstappen na czterdziestosiedmiookrążeniowych oponach kręci lepsze czasy niż Sergio Perez na dosyć świeżych mediumach. No nie, nie aż tak świeżych, dwudziestoparuokrążeniowych, no ale też sam fakt. Grand Prix Miami wygrywa Max Verstappen, za nim jego kolega z zespołu Sergio Perez, a na trzeciej pozycji Fernando Alonso. Zanim zakończę filmik, to chciałabym tutaj rzucić informację na szybko, że powoli dobijamy do dwustu subskrypcji. I w tym momencie mam tutaj kilka opcji, kilka scenariuszy. Tutaj opcja pierwsza, jeśli dobijemy dwieście przed Imolą, czyli no za niecałe dwa tygodnie, to chciałabym, abyście zaproponowali, co chcecie zobaczyć na kanale z tej okazji. Opcją drugą jest po Imoli przed Monako, tutaj też mogłabym wykorzystać jeden z waszych pomysłów. Chociaż też mam jeden, tylko musicie mi dać znać, czy chcielibyście to zobaczyć. I jest to y, dzień z mojego życia podczas weekendu wyścigowego. Mogłabym dla Was takie coś nagrać, ale musicie mi też napisać, czy taki content Was interesuje. I opcja trzecia jest to po Monako przed Barceloną. I tu mam już dosyć dużo poplanowane i naprawdę uwierzcie mi, it's gonna be fire. Mogę Wam obiecać, że naprawdę będzie warto chwilę poczekać. Następne Grand Prix odbędzie się dwudziestego pierwszego maja we Włoszech w Imoli o godzinie piętnastej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, zachęcam również do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco. Zapraszam na mojego Instagrama oraz na mojego Twittera i widzimy się za dwa tygodnie.
I'm going to Miami.
Welcome to Miami.
Yo, I heard the rainstorms ain't nothing to mess.